Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
Cmentarny savoir vivre, czyli jak się zachować na cmentarzu, czyli zasady i prawa dobrego, profesjonalnego grobbingu.
Można jak wujek mojego, mojego sąsiada, czyli dobrze się zachować.
Dobrze się zachował?
No.
A ten, co babci jak umierała, puścił przodem, czy...
To te...
Nie, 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 nie ten, nie ten, to inny.
A, nie ten.
Zginęła zapalniczka, więc otwierali grób po latach, nie, żeby
No.
Aha.
znaleźć, a tam leży nietknięty wujek.
Tak ja słyszałem, że garniak podobno jak spod żelazka, a
No.
Aha, żebyś wiedział.
nawet mu, nawet mu ten sztuczny kwiat w butonierce nie, nie zwiądł.
Czyli ładnie się zachował.
Super. Ładnie.
Bardzo ładnie.
Więc bądźmy jak on, ale nie umierajmy.
Tak.
Dobrze, słuchajcie. Nie, nie umiera się w tygodniu poprzedzającym wszystkich świętych,
Nie.
Mm.
dlatego że rodzina z reguły ma już naszykowane wcześniej odpowiednio znicze, odpowiednią ilość.
Tak.
Wyliczone takie.
Wyliczone są.
No.
I wtedy wprowadzimy taki logistyczny miszmasz.
Mhm.
Dokładnie.
To jest najważniejsza zasada. Na cmentarz trafiamy żywi.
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 I to słuchajcie, najdłużej jak tylko można.
Mhm.
Tak.
Dlatego, że zauważmy, że jak nie żyjesz, no to nie poodwiedzasz grobów bliskich.
Nie, nie.
Nie.
To jest pierwsze podstawowe prawo profesjonalnego grobbingu.
To jest pierwsza jedynka.
Drugie prawo też jest ważne, choć nie ociera się bezpośrednio o śmierć. Nie pierdź w płaszczu.
O.
Tak, gdyż albowiem pierwszego listopada to najczęściej dzień premiery naszych pięknych, nowych, dłużych, długich jesiennych płaszczy,
No. Tak.
Właśnie.
prawda?
Tak, tak.
Tak.
Nie pierdźmy w nich, dlatego że y, y, płaszcz to jest jakby brak dróg ucieczki dla Boneka.
Mhm. No i musi się przemykać nogawkami.
No w ogóle, no to jest, wiesz...
Ma utrudnioną sprawę, no.
Znaczy, dzięki połom płaszcza Bonek odwiedzi z nami kilka kwater, co też jest ciekawe, no.
To się będzie za nami ciągnąć, a jak jeszcze coś się zajmie od znicza, to wesołym, a czy wypada, wesołym qui pro quo tego dnia nie będzie końca.
Tak.
Choć, choć może to być pomysł na e, rozluźnienie atmosfery przy, przy świecach na grobach, prawda?
Albo czy przy świeżej mogiłce.
No,
No.
Tak skupienie, zaduma, cierpienie, a tu ciach.
dobra. Prawo numer trzy.
Mhm.
W tych dniach nie jemy z zimnej płyty.
Nie.
Można, ale nie wypada. A, a nawet nie można.
No tak, tak.
No.
Okażmy szacunek majestatowi śmierci.
Mhm. A jeśli już jemy, to gotujemy dania okazjonalne typu, nie wiem, flaki grobowe, kebab funeralny, prawda?
Tak.
No, a czy na przykład hamburger Memento Mori. I do tego może być dołożona taka figurka na przykład grabarza Andrzeja, grabarza Krzyśka, grabarza Rafała i taki napis collect them all.
O, z łopatą albo bez.
Tak, zbierz je.
Zbierze wszystkie.
Super.
Zbierz, no.
A co mówi nam czwarte prawo dobrego grobbingu?
No co?
Nie gramy w ping-ponga na grobach.
Oj, absolutnie.
Nie gramy.
Nawet jeśli kusi i nawet jeśli jesteśmy nad grobem pana Andrzeja Grubby.
No ale, no bo co, no bo nie chciałbyś trafić ping-pongową piłeczką do wazonu na grobie?
To też nie.
No chciałby.
No chciałbyś, no ale nie, nie,
<laughs> Kurde, no kusi.
Kusi, kusi, ale nie
nie.
Kusi.
robimy tego.
Nie, nie, nie.
Nie robimy tego. Pora na prawo piąte, gdyż jak po życiu przychodzi śmierć, tak po czwórce zawsze nastaje piątka.
A przynajmniej powinna.
No.
Hmm?
Piąte prawo profesjonalnego grobbingu to?
Nie zadawaj głupich pytań.
Tak.
O, na przykład ciekawe, czy garnitur dziadka już się rozpadł. Nie?
Albo na przykład takie, a pochowaliście babcię z obrączką? Bo nie mogę znaleźć?
I nie mówimy też takich zdań, które mogą wywołać konsternację w, w rodzinie typu szkoda wujka, tak fajnie kuśtykał.
Nie.
No.
To takich pytań nie zadajemy, nie?
No, no.
Albo ciekawe, jak długo paznokcie po śmierci rosną, nie?
Albo inaczej, albo na przykład takie, o, a po co wyście tego dziadka spalili, prawda?
To też nie. Tak.
Teraz kto go poskłada na sąd ostateczny?
No.
Tak.
To tak, to nie mówmy tak.
Tak, będą się z niego śmiali w niebie. Dziadek z Ikei.
Tak. A, albo anioły powiedzą, że panierka przyjechała.
<laughs> No.
To jest niesmaczne.
Słuchajcie, ta, takich zdań nie wypowiadamy na
Nie,
Nie.
głos.
nie, nie, nie.
Zachowajcie tylko sobie w serduszku i ewentualnie możecie do nich wrócić, możecie je wypowiedzieć podczas wigilii, przy stole.
Tak. E, tak.
Albo nie.
E, ewentualnie też nie mówimy zdań, które dzielą. W stylu
Nie.
Nie.
o, macie krzyż na grobie, czyli dziadek nie był Żydem? Ciekawe. A tyle się o tym we wsi mówiło, nie?
No.
Teraz prawo numer sześć.
Mm.
Mhm.
Układajmy znicze i wiązanki na grobie mądrze. Mo- I pięknie.
Ale, ale i pięknie też mogą być i wzory, prawda?
Pięknie też.
Zmarłym będzie miło, jednak bez przesady.
Tak. Na przykład swastyka ze zniczy. To jest zły pomysł.
Bardzo złe.
To...
Mm.
Chyba że na cudzym grobie, aczkolwiek i wtedy po prostu, no ja bym się wystrzegał jednak takich żartów.
Tak. Bardzo bym się wystrzegał.
Nie.
Nie, nie, nie.
Czy na przykład słynny symbol miłości osiem gwiazdek. Tego też nie.
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
Nawet jeśli potem powiecie, że to znaczy umarł nam.
Umarł nam.
No, no.
To też osiem gwiazdek, ale to tak nie róbmy.
Ale nie.
Nie, nie, nie,
No.
Nie, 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 nie.
nie. Oraz zapiszcie sobie, słuchajcie, to jest najważniejsze, wydaje mi się, nie kładziemy na płycie zniczy knotem do dołu.
No, ja, no nie,
To nie.
Tak, tak, tak.
nie, nie, nie. I dbajmy o to, by nie wyjść na grząsia z doniczką. Prawda?
To jest bardzo ważne.
Bardzo. Prawo siódme.
Bardzo ważne. Mhm.
Mhm.
Często cmentarze są przy lesie.
Tak.
Nie? Nie idziemy na grzyby.
No bywa. Nie.
Nie, i tu nawet nie chodzi o to, że potem będzie Borowikowa troszeczkę babcią zalatywać i to najczęściej nie naszą, tylko po prostu o tej porze nie ma grzybów.
Nie.
To nie.
No.
No bywają, no.
No i możesz też przemoczyć, przemoczyć w poszyciu trzewiki.
Ale to słabe takie.
Tak.
Czy tego chcemy?
No, no.
Świąteczne trzewiki.
Świąteczne kościołowe trzewiki.
Tak, tak.
To chcemy tego?
Choć rozumiemy, że puste reklamówki po zniczach, które niesiemy wracając z cmentarza, mogą kusić,
O, no.
No.
żeby wrócić z pełnymi jednak, nie?
E, teraz prawo ósme dobrego grobbingu.
Ósmy.
To prawo mówi nam, nie przyprowadzajmy na nekropolię zwierząt.
Tak.
Mhm.
Tak, ale z drugiej strony nie popadajmy w skrajności. Jeśli na przykład krowa tęskni za dziadkiem czy innym wujkiem, przyprowadźmy ją.
No nie. Dokładnie.
Prawda?
Tylko wcześniej umyjmy krowę.
Tak.
To jest ważne.
Wyszorujmy jej tam. Pod...
Wypastujmy ją czymś.
Na, napastujmy nawet.
Nakremujmy.
Dokładnie. Niech, niech się lśni. Tak.
Mało, mało tego, taki czarny kir kołyszący się przy rogu będzie gustownym dodatkiem do krowy, a i miłym akcentem.
O. A lekki, lekki dzwoneczek też rozproszy tą taką momentami niepokojącą ciszę, skłaniającą do zadumy.
Tym, prawda? Zaznaczającym charakter święta. Tak. Tak.
A po co to?
Mhm. No.
Zasada dziewiąta.
Dziewiąta teraz.
Tak.
Jak już jesteśmy nad grobem, Pojawia się często pytanie, jak rozmawiać ze zmarłymi?
Najlepiej na takie ogólne, ogólne, podkreślam, bezpieczne tematy.
Czyli raczej nie rzucamy. Patrz, babcia, jak nam ten Tusk w rok Polskę sprzedał.
To tego nie rzucamy, nie.
Nie?
Czy jeśli babcia była z innej bandy, patrz babcia, Polski już nie ma, a karakan dalej mąci.
No.
To nie, to wystrzegajmy się.
To też nie. No.
Nie, nie.
Jakie są bezpieczne tematy? Na przykład pytamy, wujek, a jak tam w ogóle jest, nie? W tych zaś...
No.
Mhm.
Anioły latają? Pytamy. Albo, a Pan Bóg zdrowy?
A.
Bo to też warto o
No.
Też fajne.
zdrowie Pana Boga
Tak.
Zapytać, tak.
zapytać, nie? Bo to jest, no.
Piękna ta Polska z góry, prawda?
O, tak też można, no.
Ale w tym roku obrodziły grzyby. Tak mówisz do, do,
Grzyby.
Super.
do tego zmarłego. Same piękne i to nie, nie jak te, które ciebie zabiły, tylko porządne.
Nie? Tak.
No.
Słuchajcie, ze zmarłymi musimy rozmawiać tak, jakbyśmy chcieli, żeby żywi z nami rozmawiali.
Tak.
Hmm.
Po prostu, no i to jest, mi się, to mi się wydaje, to jest taki...
To jest ważne.
Tak, trzeba trzymać poziom, poziom zaświatowy.
Dokładnie, dokładnie.
Moim zdaniem.
I teraz myślę, że kluczowe, choć dziesiąte
No. Mhm.
Dziesiąte.
prawo.
Mhm.
Kupując znicz, trzymajmy się średniego zakresu cen. Tak między, nie wiem, piętnaście a trzydzieści złotych.
Mhm. Mhm.
Czyli nie taniocha za piątkę, bo ciocia powie, że babci nie szanujesz, a
Nie.
Tak.
tyle ci obiadków narobiła.
Tak.
Ale też nie z melodyjką za sto dwadzieścia.
Też nie.
To nie.
Nie.
Nie, bo wujek powie, że się popisujesz.
A że jest popisywacka, tak rzuci.
Tak? Tak, tak, tak.
Nie.
Zwłaszcza jeśli znicz gra tam, nie wiem, Cichą Noc lub inne zagraniczne melodie.
Dokładnie.
Przybieżeli, nie? I tak dalej.
Słuchajcie, stosując się do tych naszych dziesięciu takich pewnych zasad dobrego, profesjonalnego grobbingu, macie gwarancję udanego Dnia Wszystkich Świętych,
Tak.
Mhm.
Mhm.
który w tym roku, przypomnijmy, organizowany jest pierwszego listopada.
Tak.
Tak.
W popularną Wigilię Zaduszek.
Tak, to też warto sobie zanotować i w kalendarzu
Tak. Mhm.
Także dziękujemy, że byliście z nami.
zapisać, bo to...
Mhm.
Subskrybujcie.
No.
No, dziękujemy za oglądanie. Byliście super.
Mhm.
Równie super bądźcie na cmentarzach.
Nikt tak nie ogląda i nie słucha jak wy.
Słuchajcie, idźcie i jak najdłużej się da, bądźcie na cmentarzach w pozycji innej niż leżąca.
Tak.
Tak.
Dla, albowiem życie, wbrew temu, co się mówi, bo
Mhm.
Mhm.
różnie mówią o życiu, życie ma wiele, wiele plusów ma.
Mhm. Ma minusy, ale plusy przewyższają,
Plusy przeważają.
Ale nawet więcej niż cmentarz.
przeważają.
Nasz chrześcijański, bo, bo na innych to z plusami, z, z takimi to
Mhm.
Ja by,
słabiutko.
Skrzyże, tak.
byłem, z krzyżami słabo jest na innych cmentarzach, byłem na różnych, to jest naprawdę, to jest cienko z krzyżami.
Bo, no tak, tak, tak. Mhm. Mhm.
To dobra, to jeśli jeszcze ktoś słucha w tym momencie, to jeszcze bonus dla wytrwałych, prawo dwunaste.
Mhm. No.
Dbajmy o to, dbajmy, zaklinam, by rajstopa przewidziana tego dnia była dobrze dobrana.
Tak.
O.
Kolorystycznie i rozmiarowo.
Tak, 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 tak.
Tak.
Gdyż zbyt ciasna nadmiernie skróci nam krok.
Krok skróci, a łydy nie wyszczupli.
Mm.
Tak, a zbyt luźna spowoduje jej opadanie i nieestetyczne wałki.
Nie. A to źle idzie, jak tak baba co chwilę podciąga se majty. To nie, to jest nie, to...
No nie, nie, nie. Czy, czy, a jeszcze gorzej jak chłop w rajstopach se podciąga.
To
No.
To...
też, no, to nie.
To jest prawo dwunaste.
No.
A co z prawem jedenastym zapytacie?
A? A?
Aha.
A?
A właśnie nie wiadomo.
Nie.
Ono zaginęło lata temu i nikt nie wie, czego dotyczyło.
Tajemnicze jedenaste prawo, na pewno o tym słyszeliście, więc...
Tak, tak. Pisały o tym media.
Mhm, prasa nawet.
Mhm. No.
Oraz y, popularny internet.
Może w piekarniku gdzieś jest, ale nie wiemy w którym.